Luigi Mangioni rzekomo został pobity przez transpłciowe kobiety w Tajlandii. To tylko jeden z wielu szokujących szczegółów o oskarżonym zabójcy. Teraz poznajemy nowe szczegóły z wpisów w dzienniku i wiadomości WhatsApp na temat jego stanu psychicznego oraz miesięcy poprzedzających strzelaninę, w której zginął dyrektor generalny United Healthcare, Brian Thompson. Witamy w Law and Crime, mówi Anjanette Levy. Przed zamknięciem dziesięć miesięcy temu za morderstwo Luigi Mangioni cieszył się pełną wolnością. Podróżował z plecakiem po Azji, co opisuje jako niezwykłe doświadczenie w artykule New York Times. Ale to nie była tylko zabawa i przyjemności. Wiadomości na WhatsApp ujawniają, że Mangioni został zaatakowany przez grupę transpłciowych kobiet podczas imprezy w Bangkoku. Mangioni nazwał je ladyboyami. To określenie jest obraźliwe, ale słyszałam, że w Tajlandii jest często używane. Incydent ten daje wyjątkową okazję, by przyjrzeć się życiu Mangioniego przed oskarżeniem o brutalne morderstwo dyrektora generalnego United Healthcare, Briana Thompsona, w grudniu ubiegłego roku. Mangioni dorastał na przedmieściach Baltimore w znanej rodzinie związanej z klubami golfowymi, posiadającej domy opieki. Ukończył All Boys Gilman School w dwa tysiące szesnastym jako najlepszy uczeń, a następnie uzyskał licencjat i magisterium z informatyki i inżynierii na Uniwersytecie Pensylwanii. Przyjaciele opisywali go jako inteligentnego i rozważnego, ale przez lata zmagał się z chorobą kręgosłupa i czasami miał mgłę mózgową, co wpływało na oceny. Po operacji kręgosłupa w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego odstawił leki i był gotowy do podróży. Incydent w Bangkoku był tylko początkiem. Tam poznał dwoje amerykańskich emigrantów. Opowiadał o swoim życiu w Maryland i na Hawajach oraz o grach wideo i Pokemonach. Pokazywał zdjęcia siebie w pobliżu wulkanu, rozmawiał o sztucznej inteligencji i komentował wysokie koszty opieki zdrowotnej w domu. Był zaskoczony, jak tanie jest badanie rezonansem magnetycznym w Tajlandii, zgubił telefon w taksówce, zwiedzał lokalne studia tatuażu i wszystko dokumentował w wiadomościach na WhatsAppie. Potem, przez miesiące po pobycie w Tajlandii, Mangioni wydawał się zniknąć. Rodzina i przyjaciele nie mieli z nim kontaktu, nie pojawiał się też w mediach społecznościowych. Jego mama nawet zgłosiła jego zaginięcie policji w San Francisco. Śledczy twierdzą teraz, że to był okres, w którym po cichu planował swój kolejny krok. Nowe szczegóły ujawnione przez The New York Times pokazują człowieka przechodzącego od przygody do samotności, od imprezowania do refleksji, a według wpisów w jego dzienniku od eksploracji do strategicznego planowania.
Po Tajlandii wyjechał do Japonii, szukając samotności w górach Nara. Pierwszy na górze Omine, świętym miejscu od siódmego wieku, gdzie praktykujący Shigundo wspinają się na niebezpieczne grzbiety, aby sprawdzić swoją odwagę i odnaleźć nadprzyrodzone moce. szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Luigi obchodził swoje dwudzieste szóste urodziny. Zameldował się w małym pensjonacie w Tankawie, będącej wejściem na górę Omine. Zarezerwował jedyny dostępny pokój o nazwie Łowca, z widokiem na szczyty porośnięte cedrami i ryczącą rzekę. Spędził tam sześć dni na medytacji, czytaniu, pisaniu i, jak powiedział przyjacielowi, odprężaniu się po zenowsku. Właścicielka zajazdu stwierdziła, że Mangioni pozostawił pokój czysty, zabrał śmieci i rozmawiał tylko gdy musiał. Unikał urządzeń cyfrowych i trzymał się na uboczu. Według jego przyjaciół w swoich dziennikach głęboko rozważał niesprawiedliwości w amerykańskim systemie opieki zdrowotnej i zastanawiał się, jak może wyrazić swoje stanowisko. W trakcie podróży spotkał pisarza Josha Delaniego w Mumbaju, próbując kupić czterysta egzemplarzy jego książki. Według The New York Times rozmawiali o logice, filozofii i wpływie społecznym. Do lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Mangioni wrócił do Stanów Zjednoczonych Ameryki i ukrywał się w San Francisco. Z jego dzienników wynika, że spał słabo, czuł się otępiały, ale coraz bardziej utwierdzał się w swoim następnym kroku. Prokuratorzy uważają, że notatki rzekomo sporządzone przez Mangioniego pozwalają rzucić światło na jego myślenie przed strzelaniną. W poście z piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podobno napisał: jeden miesiąc w San Francisco, to znaczy San Francisco, szaleństwo, powolność, brak pilności, rutyny, planu czy harmonogramu. Zobacz spiralę, patrz paragraf dwadzieścia dwa. Mimo to w końcu czuję się pewna tego, co zamierzam zrobić. Szczegóły w końcu się układają i nie mam żadnych wątpliwości, czy to jest słuszne, czy uzasadnione. Cieszę się w pewnym sensie, że odkładałam to na później, bo dzięki temu mogłam dowiedzieć się więcej o U H C. K M D byłoby nieuzasadnioną katastrofą, która byłaby postrzegana głównie jako chora, ale co ważniejsze, bezużyteczna, nic by nie zrobiła, by zwiększyć świadomość albo poprawić życie ludzi. Czuję się zamglona, więc nie mogę pracować szybko, jasno ani pewnie. Gdy pomysły krążyły w mojej głowie lub miałam ich fragmenty, musiałam je zapisać. Celem jest ubezpieczenie, spełnia wszystkie kryteria. Dwa miesiące później kolejny wpis z dwudziestego drugiego października, sześć tygodni przed atakiem, brzmi tak. Półtora miesiąca. Ta konferencja inwestorów to prawdziwa gratka pokazująca problemy naszego systemu opieki zdrowotnej. Najważniejsze, że przekaz jest oczywisty. Większość rewolucyjnych działań nie trafia z przekazem do zwykłych ludzi. Na przykład Ted K, czyli Ted Kaczyński. Unabomber porusza kilka trafnych kwestii dotyczących przyszłości ludzkości. Ale żeby udowodnić swoją rację, bez skrupułów wysyła bomby pocztą do niewinnych ludzi.
Zwykli ludzie klasyfikują go jako szalonego seryjnego mordercę. Skupiają się na czynach, odrzucają niejasne myśli i lekceważą jego idee. Co najważniejsze, popełniając okrucieństwa, staje się potworem, a przez to jego idee odbierane są jako potworne, niezależnie od szczerości pasji. Przekracza granice od rewolucjonisty, anarchisty do terrorysty. Najgorsza rzecz, jaką człowiek może być. W kolejnej części Mangioni porównuje się do ekstremistów, podkreślając jednak, że jego podejście byłoby inne. Oczywiście to jest problem większości bojowników, którzy buntują się przeciwko niesprawiedliwościom. Popełniają okrucieństwo, którego groza albo przewyższa siłę przekazu, albo którego oddalenie od ich przesłania uniemożliwia ludziom połączenie faktów. W konsekwencji rewolucyjna idea zostaje powiązana z ekstremizmem, ignorancją lub złem, czyli z czymś, czego żaden rozsądny członek społeczeństwa nie mógłby zaakceptować. Zamiast zdobyć poparcie społeczne, tracą je. Działania rewolucjonistów są wręcz przeciwskuteczne. Następnie wpis przechodzi od teorii do planu. Załóżmy, że chcesz zbuntować się przeciwko niebezpiecznemu, chciwemu kartelowi ubezpieczeń zdrowotnych. Czy wysadzisz ich siedzibę? Nie, bomby to terroryzm. Takie działania wyglądają na źle ukierunkowaną złość kogoś, kto po prostu zachorował albo miał pecha i wyładował swoją frustrację na branży ubezpieczeniowej. Co w rzeczywistości naraża przypadkowych pracowników na niebezpieczeństwo. Co robisz? Uderzasz prezesa na dorocznym zjeździe pasożytniczych liczykrupów. To jest celowe, precyzyjne i nie naraża niewinnych. Najważniejsze, że sens jest jasny, a przekaz trafia na pierwsze strony gazet. Prezes firmy ubezpieczeniowej zginął na dorocznej konferencji, co podkreśla wagę tego wydarzenia. Grupa ludzi w garniturach z J P Morgan i Morgan Stanley spotyka się na ekskluzywnej konferencji w Nowym Jorku, aby omawiać konkretne wskaźniki. Wskaźnik strat medycznych, czyli wskaźnik strat medycznych, to kategoria, która sprowadza ludzkie życie do wartości pieniężnej. To sugeruje chciwego drania, który na to zasłużył. W końcu ten cios naprawdę uderza w finanse firmy. Analitycy i inwestorzy instytucjonalni, którzy chcą być doceniani przez szefów firm ubezpieczeniowych, ta szansa zostaje zniweczona. Zamiast tego firma staje się gorącym tematem. Może lepiej zainwestować gdzie indziej i pozwolić tej firmie ostygnąć. czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Mangioni zostaje oskarżony o postrzelenie dyrektora generalnego United Healthcare Briana Thompsona przed hotelem na Manhattanie, używając zamaskowany wydrukowanego w trzy D Ghost Guna. Prokuratorzy twierdzą, że strzelał z bliska, a łuski były oznaczone. Opóźniaj, odmawiaj, przesłuchuj.
Pięć dni później policja zatrzymała Mangioniego w McDonald's w Altonie, Pensylwania, gdy miał przy sobie haszysz, mielone i laptop. Ale właśnie dowody zebrane tego dnia, zwłaszcza jego własne zapiski, stały się centrum zaciętej batalii prawnej dotyczącej zarzutów o terroryzm. Obrona twierdziła, że dowody były skażone od początku, a prokuratura, że zapiski są jednoznaczne. W zbiorczym wniosku o środki zapobiegawcze przed procesem, złożonym na początku tego roku, obrona przedstawiła swoje argumenty za oddaleniem zarzutów o terroryzm, pisząc: Oskarżony uważa, że przeszukanie i zajęcie przedmiotów w Departamencie Policji w Altonie było nielegalne. Dotyczy to również czerwonego notatnika, który został określony i nazwany przez policjanta manifestem. Obrona twierdziła, że całe zatrzymanie było niekonstytucyjnym zajęciem, co czyni odkrycie dziennika niedopuszczalnym dowodem. Prokuratura odpowiedziała, wskazując zapiski jako dowód terrorystycznych zamiarów. W odpowiedzi napisali, intencje oskarżonego były jasne z jego czynów, a zapiski je jednoznacznie potwierdzają. Oskarżony jasno zaznaczył w swoim manifestie, że jego celem był przemysł ubezpieczeniowy. Spełnia to wszystkie kryteria. Prokuratura argumentowała, że te zapiski świadczą o przemyślanym planie zastraszenia ludności cywilnej. Z notatek oskarżonego wynika, że liczył, iż morderstwo spowoduje szerokie działania. To zastraszyłoby pracowników ubezpieczeń zdrowotnych oraz zniechęciło inwestorów i analityków do inwestowania w branżę. Pomimo argumentów oskarżenia, szesnastego września nowojorski sędzia przychylił się do stanowiska obrony. Obrona wygrała i te zarzuty o terroryzm zostały oddalone. Wniosek został uwzględniony. Aby omówić Luigi Mangioniego oraz nowe informacje, które poznajemy o nim z artykułu New York Times, chciałabym zaprosić doktora Daniela Bobera. Jest on psychiatrą sądowym. Doktorze Bober, co sądzi pan o tych nowych informacjach? Dowiadujemy się o miesiącach z życia Luigi Mangioniego poprzedzających morderstwo Briana Thompsona. Podróżuje z plecakiem po Azji. Wiedzieliśmy, że to zrobił na podstawie niektórych zdjęć z jego mediów społecznościowych. Teraz dowiadujemy się więcej szczegółów na ten temat. Chciał się wyciszyć i to wszystko robić. Wchodzi w konfrontację z transpłciowymi kobietami. Wszystko, co wiemy, to, że rzekomo został przez nie pobity, więc nie wiem. To trochę dziwne, wiesz? Słyszymy tu i ówdzie dziwne szczegóły o jego ostatnich miesiącach przed morderstwem.
Tak, no i są jeszcze te karty Pokémon, prawda? Czy mamy do czynienia z kimś, kto ma jakieś poczucie wielkości albo urojenia?
E, zdezorganizowane lub magiczne myślenie to bywa widoczne w manii lub psychozie, ponieważ w zaburzonym umyśle zwyczajne przedmioty mogą nabierać znaczenia lub mieć szczególne znaczenie. Ale nie wiem tego, ponieważ to nie jest motyw, który pojawia się raz za razem. To dotyczy wyłącznie jego podróży. Pierwszy wydaje się, że może próbuje osiągnąć jakąś duchową klarowność, ponieważ jego ego się rozpada wokół niego. Bo wiesz, na końcu dnia ofiara w tej sprawie, która miała rodzinę i dla wielu osób nie była postacią budzącą współczucie, mogła naprawdę stać się symbolem tej przemocy wymierzonej w branżę ubezpieczeniową, gdzie przemoc staje się moralnie uzasadniona, a nawet słuszna. Myślę więc, że jest tu wiele do omówienia.
Naprawdę wydaje się, że jest tu wiele do omówienia. Jedną z rzeczy, które uważam za interesujące w tej sprawie, jest fakt, że Luigi Mangione miał wszystko. Dobrze, miał możliwości, o których większość z nas mogłaby tylko marzyć. Pochodził z zamożnej rodziny, więc oczywiście był dzieckiem z funduszem powierniczym. Pierwszy chodził do najlepszych szkół, uczęszczał do bardzo dobrej szkoły przygotowawczej, do męskiej szkoły w Maryland, a potem poszedł na uczelnię Ivy League w Pensylwanii, na Uniwersytet Pensylwanii. Jest bystrym facetem, ma dużo pieniędzy i ma ten problem z plecami. Przechodzi operację kręgosłupa. Wydaje się, że nie ma żadnych problemów z dostępem do opieki zdrowotnej. Następnie przechodzi operację kręgosłupa, która wydaje się udana i łagodzi jego ból. Potem, wiesz, trochę podskakuje jeżdżąc na te wycieczki. Pojawiają się doniesienia o tej tak zwanej mgle mózgowej. Co może oznaczać ta mgła mózgowa? Czego to może być objawem? Pierwszy wiem, że musisz być tutaj ostrożna, bo nie badałaś go, nie widziałaś jego dokumentacji medycznej. Ale co może oznaczać ta cała mglistość w głowie, jeśli chodzi o zdrowie psychiczne?
Pierwsze, co przychodzi mi na myśl przy mgle mózgowej, to używanie substancji, takich jak alkohol czy konopie. To jest coś, o czym myślę. Ale znowu, to mógł być facet, który przy tym wszystkim prawdopodobnie szukał sensu. A wydawał się bardzo zagubiony i szukał jakiejś sprawy. Może to była sprawa, którą postanowił się zająć. To łatwy cel, prawda? Wielu uważa, że branża ubezpieczeniowa zarabia na ludzkim nieszczęściu. A kiedy moralność zostaje przejęta przez złudzenie, przemoc może wydawać się cnotą.
Więc dla mnie to ciekawe, że on powinien mieć rację.
Dla mnie to ciekawe, że on jest bogaty, ma tytuł magistra, ma licencjat, ma pieniądze. Mówisz, że on czegoś szuka, choć wielu stwierdziłoby, że już to ma. To niekoniecznie znaczy, że tylko dlatego, że masz te dyplomy, możesz dostać naprawdę dobrą pracę. Szukasz czegoś, co naprawdę rezonuje z twoją duszą. Wygląda na to, że może czegoś szukał, ale wygląda na to, że coś znalazł, tylko przekazał tę wiadomość w niewłaściwy sposób. Pierwszy właśnie tutaj, chciałabym teraz trochę przejść do niego, czytając te informacje od Teda Kaczyńskiego. Wiesz, on twierdzi, że Ted Kaczyński miał bardzo dobre argumenty, ale tam, gdzie popełnił błąd, to wiesz, skrzywdził niewinnych ludzi, zwykłych ludzi. Na przykład on atakował zwykłych ludzi i właśnie o to chodzi. To tutaj Unabomber popełnił błąd, bo jego pomysły były dobre, ale dlatego, że atakował zwykłych ludzi, żeby przekazać swoją wiadomość. Ludzie sądzili, że to terrorysta i seryjny morderca.
Jego pomysły były dobre, ale realizacja, jeśli mogę zażartować, stanowiła problem.
Zgadza się. Czy według ciebie Luigi zostaje zradykalizowany tylko przez czytanie o Unabomberze?
Nie, myślę, że musi być coś więcej. Jeśli spojrzysz na wielu z tych sprawców masowych strzelanin, często są oni inspirowani wcześniejszymi sprawcami, ale myślę, że ty, Unabomber, e, w przypadku Teda Kaczyńskiego e, był on kimś, kto był przeciwny technologii i wierzył, że technologia jest, wiesz, jednym z upadków społeczeństwa. To zdecydowanie było nietypowe podejście, więc być może to, z czym się utożsamiał w przypadku Teda Kaczyńskiego, to fakt, że oto facet, który idzie pod prąd. Mam wszystko, ale to nadal za mało. Widać to też u Miana Johnny'ego, który miał przywileje i był dzieckiem z funduszu powierniczego. A jako psychiatra najcięższe przypadki, które widzę, to e, dzieci z funduszy powierniczych. Nie mają motywacji, bo cierpią na tak zwane afluenzę, więc nie chcą nic zmieniać w swoim życiu, ponieważ pieniądze już tam są. Pierwszy dlatego tak naprawdę nie mają żadnego sensu, żadnego celu. Wszystko zostało im zasadniczo, wiesz, podane na tacy. Fundusze powiernicze to poważny problem, ale to już inna historia. Ale w każdym razie chodzi o to, że myślę, iż naprawdę szukał sensu, bo los już był przesądzony. Miał to wszystko, ale to nie wystarczało.
Ciekawe, chciałabym wrócić do zacytowania fragmentu dziennika Luigiego półtora miesiąca. Ta konferencja inwestorska to przykład wszystkiego, co złe w naszym systemie opieki zdrowotnej. Najważniejsze, że przekaz jest oczywisty.
Większość rewolucyjnych działań nie dociera do zwykłych ludzi, jak już wspomniałam. Na przykład Ted Kai przedstawia kilka trafnych uwag na temat przyszłości ludzkości. Aby wyrazić swoje zdanie, bez skrupułów wysyła bomby pocztowe do niewinnych. Ludzie uznają go za szalonego seryjnego mordercę, skupiają się na czynach i odrzucają jego idee. Przechodzi od rewolucjonisty i anarchisty do terrorysty, stając się potworem. Najgorsza rzecz, jaką człowiek może być. On twierdzi, że to problem większości bojowników buntujących się przeciwko niesprawiedliwościom. Popełniają okrucieństwo, którego albo groza przewyższa siłę przekazu, albo którego oddalenie od ich przesłania uniemożliwia ludziom połączenie faktów. Więc wierzył, że atakując ubezpieczenia, przekaże to przesłanie i nie będzie postrzegany jako terrorysta, ponieważ eliminował kogoś, kto reprezentował, wiesz, był jakby symbolem Ameryki i że jest kimś w rodzaju Robin Hooda.
Cywilizowana, stabilna psychicznie osoba mogłaby powiedzieć, może powinienem kandydować na urząd lub założyć organizację non-profit. Istnieje wiele zdrowych sposobów wyrażenia tego systemu przekonań, które nie obejmują zabijania dyrektora firmy ubezpieczeniowej. Ale może dla niego to był sposób, żeby zdobyć rozgłos, może w ten sposób chciał zwrócić na siebie uwagę. Pomyśl o najbardziej skrajnym czynie, który sprawi, że stanę się rozpoznawalny. Pierwszy właśnie to zrobił.
Tak, ale to nie zwraca uwagi na branżę opieki zdrowotnej, tylko na niego i to właśnie jest tego skutkiem. To sprawiło, że zaczął dostawać listy od kobiet, a kobiety zaczęły pojawiać się w sądzie, żeby go wspierać. Wiesz, społecznie.
Myślę, że to są bardzo skrzywdzeni ludzie.
Mamy kobiety, to znaczy widzę te kobiety pojawiające się w sądzie i one są w nim zakochane, wiesz? Ludzie przekazują ponad milion dolarów na Give Send Go na jego obronę. Rozumiem złość na przemysł opieki zdrowotnej w tym kraju. Całkowicie to pojmuję. To jest popaprane, ta branża jest popaprana. Ale uwaga nie skupia się na branży opieki zdrowotnej i problemach w niej, ponieważ jest to tak skomplikowane i złożone na wiele sposobów. Uwaga skupia się na nim. Te kobiety chyba myślą, że zostanie uniewinniony i będą z nim w związku. To znaczy nie rozumiem tego. Powiedz mi więc, co myślisz o tych ludziach, którzy przychodzą, żeby się spotkać i mówią: hej Luigi, kochamy cię, jesteś taki przystojny.
Widzieliśmy to już przy Scottie Petersonie i Casey Anthony. To osoby głęboko skrzywdzone, mające trudności ze zdrowymi więziami, bo logicznie rzecz biorąc nie ma realistycznej szansy, żeby taki związek kiedykolwiek się wydarzył, prawda? Więc o wiele łatwiej jest kogoś wielbić, kochać go z daleka. Tam, gdzie tak naprawdę nie możesz ich zobaczyć, gdzie nie możesz z nimi spędzać czasu, gdzie są właściwie tylko twoją publicznością, niż być w zdrowym związku. Więc ci ludzie naprawdę mają problemy interpersonalne.
Pierwszy to jest fantazja.
Zdecydowanie.
To jest bezpieczne.
To nierealistyczne, więc nigdy się nie wydarzy.
Po podróży z plecakiem po Azji wygląda na to, że jedzie do San Francisco i spędza tam czas. Pierwszy to właśnie tam niejako znika z radaru. Wiesz, on, on nie lubi, jest pod pewnymi względami podobny do Teda Kaczyńskiego. Uważasz, że media społecznościowe są złe. Oczywiście Ted Kaczyński żył przed erą mediów społecznościowych, ale Ted Kaczyński nie lubił technologii, tego typu rzeczy. Luigi lubił technologię i interesował się komputerami. On był, on użył drukarki trzy D, żeby zrobić broń, jak twierdzi. Więc do tego się rzekomo przyznał. Więc on jest w San Francisco, a ja po prostu w pewnym sensie zniknął z radaru. Jego mama nie może go znaleźć. Zgłasza jego zaginięcie, więc coś tam się dzieje. Więc jak myślisz, co się z nim działo w San Francisco? Myślisz, że po prostu tam rozmyślał nad swoimi myślami? Wydaje mi się, że patrząc na San Francisco, brakuje nam ważnego elementu układanki.
Coś się wydarzyło. Może był pod wpływem ludzi, z którymi się spotykał, albo odwrotnie. Stał się tak wycofany, tak odizolowany, że stracił jakiekolwiek odniesienie społeczne. Trudno to stwierdzić, bo on znika z radaru i to trochę czarna skrzynka. To byłoby ciekawe, co biorąc pod uwagę to, co się stało.
Tak, byłoby ciekawie dowiedzieć się, co tam się wydarzyło. Pierwszy, wiesz, kiedy byłyśmy na CrimeConie i rozmawiałyśmy o tym? On początkowo wspomniał o czymś, co nazywało się K M D, a to była firma architektoniczna z siedzibą w San Francisco. Pierwszy, oni projektują dla firm z branży opieki zdrowotnej i tym podobnych, a potem wydaje się, że on zmienił kierunek, potem na nie, to jest ubezpieczenia, bo to przekazuje szerszy przekaz, więc coś się tam działo. Myślę, że ten element związany z San Francisco to moim zdaniem duża część tej układanki. Pierwszy zastanawiam się, czy śledczy i prokuratorzy dostaną się do jego telefonów, czy dostaną się do jego telefonu i komputera. Nawet jeśli powiedział, że jego technologia była zabezpieczona i dowiedzą się, co się z nim działo w San Francisco. To może być kolejny element układanki, który odkryjemy.
Naprawdę doceniam twój czas, doktorze Danielu Weberze.
Zdecydowanie.
Luigi Mangioni wciąż stoi w obliczu zarzutów o zabójstwo drugiego stopnia w stanie Nowy Jork, a także zarzutów federalnych. Prokuratorzy federalni domagają się kary śmierci dla Luigiego Mangioniego. Dodam, że skontaktowałam się z adwokatami Luigiego Mangioniego po komentarz w tej sprawie. Artykuł w New York Times. Do tej pory nie otrzymałam odpowiedzi. Proszę zostać z nami. Będziemy informować o sprawie. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku Law and Crime. Jestem Angeleta Levy. Do zobaczenia następnym razem.